Patrzcie, jaka duża, wyrzucona na brzeg galaretkowata meduza.
Fuck around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh, oh.
Trzeba zwiedzać, nie ma spania.
For me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying?
Taki dobry soczek z rana.
Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.
Never.
Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why, why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back If you're not trying.
Aquí en esta red podemos relavar ubicados Construcción San Juan, al Aquí en el frente otros pingüinos. We can see sea lions over there. On that rock, also on that place, there are another.
No i mamy szybką zmianę planów, ponieważ gdy przed wylotem sprawdzałam bilety do Machu Picchu, nie było z tym większego problemu. No tutaj na miejscu na szczęście taka znajoma z Niemiec powiedziała mi, że te bilety się wyprzedają i że właściwie ich już nie ma. No i ja sprawdziłam sobie na oficjalnej stronie Kultury Peru i rzeczywiście tych biletów na połowę października już nie ma, właściwie już nie ma na, na październik. Znalazłam ostatnie sztuki niemalże na trzeciego, czyli za cztery dni, na niedzielę. No i na szczęście jestem w takim <laughs> miejscu, skąd autobusy do Cusco jeżdżą właściwie bezpośrednio. Jest to podróż rzędem piętnastu godzin. Jednak gdy weźmie się rejs nocny, nie jest tak źle. Więc udało mi się kupić bilet do Machu Picchu, wejście od godziny dwunastej. Chciałam rano, no ale nie można mieć wszystkiego. I teraz będę kupować bilety do, do Cusco autobusowe właśnie. Też wszystko na szczęście można ogarnąć przez internet, więc jest to na pewno duże ułatwienie. No więc yy, głupio byłoby nie odwiedzić Machu Picchu będąc w Peru, nie? Na szczęście się udało. No, a teraz wiedzie śniadanko, a później yy, droga do Ica i tam na wydmy. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda, ale zapowiada się świetnie.
Za chwilę wyjeżdżam z Paracas do Ica. Szukać tam słońca. Podobno jest ciepło i można chodzić w krótkich spodenkach. No i zobaczę oazę w Huacachina. Zobaczymy, jak to wygląda. Paracas będę wspominać bardzo dobrze. Idę właśnie w stronę wydm i oazy. No powiem tak, trochę się cykałam, bo szłam taką trasą według mapy najkrótszą, która prowadziła przez slumsy, więc ogólnie średnio bezpiecznie, no ale jest godzina piętnasta, więc teoretycznie nic się nie powinno złego stać, ale nigdy nie wiadomo. No a tutaj kolejny skrót. Widać chyba, jak to wygląda. No tutaj przyrodą to się nie nacieszę. Ogólnie to nie wiem, ile jest stopni, ale w słońcu to z trzydzieści kilka. No, gorąco, ale woda jest, nawet dwie, więc powinnam przeżyć. <laughs> No to zaczyna się prawdziwa zabawa. Trochę mi zejdzie pewnie do tej oazy, ale damy radę. Z powrotem się wróci jakimś takim terenowym samochodem, albo się zejdzie o własnych siłach, a później taksówka. No zobaczymy. Póki co trzeba iść. Stamtąd przyszłam. Taki widoczek mam. Tam się wspinam, gdzie słońce, jeszcze kawałek. Trochę mnie to przerosło, nie udało się. Została mi malutka górka do pokonania, ale jednak czas się kończy. Ja jeszcze muszę dojść do miasta, a nie chcę iść po ciemku. No więc następnym razem, jak będę w Ica, to być może wykupię sobie wycieczkę kładami yy, tutaj do tej oazy. No ale przynajmniej pochodziłam trochę po pustyni, więc i tak na plus.
Tutaj idę przez taką dzielnicę, gdzie buduje się obecnie miasto. Tam z tyłu za mną były buldożery, pracują pełną parą. No widać, ulica już jest, chodnik jest, no i nic poza tym, pustkowie. Więc kiedy będzie wyglądało to jak reszta miasta, do której jest dołączone, myślę, że za kilka lat dopiero tutaj to ogarną wszystko. A dzisiaj wycieczka kulinarna. Na razie jestem na warzywach i owocach. No i już sobie wzięłam mangusia, papaję i bananki. O, i spadł.
Ja po zakupach kupiłam kolę, Inka Cola. No i zaraz spróbuję, jak to smakuje.
One tu są. Właśnie tutaj są. I niedługo je zobaczę z innej perspektywy. Za godzinę być może. Jestem w Nazca, niby fajnie, ale jednak nie fajnie, bo nie udało się zobaczyć tego, co najważniejsze, więc lipa. W ogóle totalna. No teraz to chce mi się płakać. Dojechałam do Nazki o piętnastej, a loty odbywają się tylko do szesnastej, więc nie udało się. Muszę tu przyjechać, no cóż, tak samo jak do Ica, to do Nazca. Na szczęście jest to po drodze, w drodze powrotnej do Limy, więc nic straconego.
Ja już po kąpieli w hoteliku, który sobie opłaciłam, a z niego właściwie nie skorzystam noclegowo, ponieważ spędzę piętnaście godzin w busie z Nazca do Cusco. A dlaczego? Bo w niedzielę mam bilet do Machu Picchu, jak już wspominałam, więc trzeba się spieszyć. Linii Nazca nie udało się obejrzeć z powietrza tym razem, ale na pewno jeszcze tu wrócę i, i myślę, że uda mi się spełnić to marzenie następnym razem. Po prostu odłożyło się w czasie, nic straconego. No, a teraz czeka mnie długa podróż. Mam nadzieję, że będzie ona przyjemna. Różnie to bywa, jednak to już są wysokie góry, Andy, serpentyny i choroba wysokościowa, na którą od dwóch dni biorę tabletki. Mam nadzieję, że to coś da i mnie nie dopadnie. W drodze do Cusco właściwie sama droga jest już wielkim przeżyciem. Zresztą sami zobaczcie.